Dzień dobry, witam serdecznie. Ostatnio troszeczkę tutaj naprawiałem przy gałce, zrobiłem sobie troszeczkę uści-, uściśniłem, że tutaj ładnie wszystko dosyć ciasno, fajnie siedzi, ale nadal jest duży luz. Duży luz wynika tutaj, yy, z tego przegubu, który jest za-, zamocowany tuż przy skrzyni na, na końcu właśnie drążka, prawda? Przez ten luz bardzo ciężko jest włączyć piątkę i wsteczny. Numer części jest osiem dziewięć trzy siedem jeden jeden sześć jeden pięć A. U mnie w Audi pięciocylindrowym silniku jest literka B na końcu, no ale mam nadzieję, że to będzie pasowało, bo z literką B nie za bardzo mogłem to znaleźć, no bo już tych części coraz mniej. Także rozbiorę sobie tam od dołu na kanale, szybko wyjmę drążek i zobaczymy, jak to idzie. No i tutaj przy skrzyni mamy tam przegubik ładny, tak? Tamten będę wymieniał, odkręca się go kluczykiem dziesiątką. Przy okazji od, yy, zdejmę sobie osłonę tutaj. Trzeba poluzować cztery, cztery yy, tutaj śrubeczki, prawda? Tam jest trzynastka, tam mi, tam mi właśnie tam odkręci się cały drążek i to mi wszystko ładnie wyjdzie na stole, wymienimy. I proszę bardzo, na stole mamy tą nową część, już troszkę ją zdążyłem usmarować, jak zwykle, bo przecież inaczej nie umiem. No i tyle. Proszę zobaczyć, jaki wielki luz tutaj, a tutaj na tulejce sztywny. Tu w tą stronę masakryczny. Tutaj ładnie sztywno tego, ale głównie rozchodzi się o ten luz tutaj na boki właśnie przy przełączaniu na piątki i tak dalej. Jest minimalna różnica tutaj yy, w umiejscowieniu tej śruby tutaj. Tu jest dodatkowy wałeczek, tulejka taka, prawda, bo to do Skody Felicji pewnie jest jako dodatek, bo z tego co wiem, ta część też występuje w Skodzie Felicji i w Audi w pięciocylindrowej. Doczytałem się, że w Audi pięciocylindrowych jest jeszcze oznaczona ta część jest yy, kolorem niebieskim. osiem osiem data produkcji, czyli pewnie tutaj jest od nowości u mnie, nie? No i tak jak tutaj przedtem czytałem, osiem dziewięć trzy siedem jeden jeden sześć jeden pięć B, ta cząstka ma numer A. No ale no cóż, i to też nie jest oryginał, jest Wika zamiennik, także cóż, trzeba będzie pewnie tutaj rozwiercić tutaj, tu i tu, bo tu jest mocowane na taką właśnie śrubeczkę fajnie. Także biorę się do roboty i montujemy. I co? Wsuwamy delikatnie cząstkę tutaj na miejsce. Ja troszeczkę musiałem sobie wiertełkiem sześć milimetrów tutaj dopomóc, prawda? Minimalnie ustawiamy, żeby to było ładnie osi. O, i sobie delikatnie. Jest, ładnie wyszło. Nakręteczkę od spodu. I zaraz dokręcamy kluczykiem. Montaż prosty.
Żadnego luzu, nic. W tą stronę minimalnie, to nawet nie jest ten luz, tutaj minimalnie tu, tu na boki nic. Wszystko ładnie sztywno. Prosty montaż i tyle. No i tam od spodu cały drążek założyłem, wszystko tego. Ustawiałem w pozycji środkowej tutaj, żeby drążek był w środku, tutaj gałka, żeby była w środku, prawda? Tam sobie troszeczkę regulowałem, parę razy to schodzi, no wiadomo, nie? Także wszystkie biegi ładnie wchodzą, tutaj jest dosyć sztywno, minimalny luz jest, wiadomo, bo to trzydzieści dwa lata, ale wsteczny wchodzi teraz bez problemu i, i to już jest najważniejsze, że wsteczny, piątka, wszystko ładnie tutaj, ładnie tu, o, tak, typowa skrzynia Audi, no. Niestety poprzedni właściciel tu tylko obciął gałkę i gwintu nie ma, dlatego tutaj się kręci, ale to też będzie załatwione, to będzie już inna sprawa. No. Dziękuję za oglądanie.